Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku coś, co wielu chciało, żeby było na moim kanale, a więc w dzisiejszym odcinku będziemy robić przegląd kont i to bardzo wielu. Z tym, że nie do końca to jest chyba to, co mieliście na myśli. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania i także do lajkowania tego kanału, wspierania go na wszelkie możliwe sposoby. Jeżeli Wam się ten kanał podoba, to jest mi naprawdę bardzo miło. A teraz przejdźmy do tematu. O co mi tutaj chodzi z tym przeglądem kont? Generalnie nie lubię, że tak powiem, tego rodzaju kontentu, nie lubię gdzieś tam oceniać kto, co i jak. Jest to bardzo szeroki temat, już kiedyś o tym mówiłem. Ale dzisiaj zajmiemy się troszeczkę czymś innym, mianowicie będziemy oceniać konta przeciwników. No bo wiecie, przeciwnicy, to co mnie to tam obchodzi, tak? To w końcu rywal, więc mogę tutaj, że tak powiem, się trochę na nich wyżyć, jeżeli coś ciekawego zauważę, aczkolwiek no nie będę mógł zajrzeć do środka ich konta, wtedy to by było naprawdę spoko. Jedyne informacje, które będę miał, to informacje ze scoutów. I teraz dlaczego warto skautować, jak wyglądają nasi przeciwnicy? No, bardzo proste informacje, tak? Tutaj oczywiście ja sobie mogę wejść w ranking i mogę sobie sprawdzić, ok, ile kto ma kill pointsów i mogę sobie sprawdzić, ile ma siły. I oczywiście tak naprawdę w wojnie wyjdzie kto co potrafi, ale wiecie, ja lubię być przygotowany, ja lubię wiedzieć co, gdzie i jak, ja lubię wiedzieć, czego się mogę po tych graczach spodziewać. Mamy tutaj 4 królestwa i warto sobie zobaczyć na przykład, czy są przygotowani pod względem surowców, ile tych surowców mają, tak? Myślę, że to też będzie fajny odcinek przed tym, bo będzie też odcinek, w którym powiem, jak ja jestem przygotowany na KvK, no i będę pokazywał, ile mam surowców, przyspieszeń i tak dalej, te wszystkie rzeczy, które mi są na KvK potrzebne. Więc będę sprawdzał, jak oni są na to KvK przygotowani, czy mają na przykład i ile mają tych meta garnizonów, czy będą przygotowani na te garnizony i jak wyglądają ich jednostki. Także te rzeczy, które są po prostu do nas dostępne, sobie sprawdzimy i parę rzeczy można tam też o nich powiedzieć, nawet za pomocą takiego zwykłego skauta.
Mam sobie... Aha, jeszcze zanim zacznę, to super pozdrowienia dla, już czekajcie, już go znajdę, dla Don Pedro. Don Pedro zrobił fantastyczną rzecz, a mianowicie zdradził mi sekret, jak zrobić, żeby nie było lagów na grze. Okazuje się, że wystarczy, zanim gra się włączy, tak, mamy jeszcze taki jakby launcher i tam się klika start, żeby zacząć grę. I w opcjach tam jest dostępna taka opcja napraw. Kiedy kliknąłem napraw, lagi zniknęły jak ręką odjął. Przynajmniej póki co czuję, że zupełnie inna gra jest. Trochę jeszcze tych lagów mam, ale to jest naprawdę w porównaniu jak niebo i ziemia. Także naprawdę póki co jestem super zadowolony z tej opcji i dzięki wielkie jeszcze raz Don Pedro za pomoc, bo to było naprawdę nieodzowne i dzięki temu myślę, że będzie mi się też dużo wygodniej nagrywać. Ok, a teraz już przejdźmy do tych naszych rywali. Jak widzicie, mamy tutaj ich w ulubionych całkiem sporo. No i spróbujemy sobie co nieco o nich powiedzieć. Ok, zobaczcie, tutaj mamy takiego gracza, który ma niesamowitą ilość drzewa, ale inne surowce wyglądają tutaj bardzo słabo. Jeśli chodzi o garnizon, też tutaj nie ma nic nadzwyczajnego, to są, wiecie, dowódcy z KVK 1. No i tutaj ciekawy jestem, czy to jest gracz, który cały czas gra, bo te surowce naprawdę nie wyglądają dobrze. Może drzewo mu skądś tam zostało i wydaje mi się, że całkiem możliwe, że to jest taki gracz już na wpół aktywny albo bardziej nieaktywny. Spójrzmy sobie na następnego i zobaczmy, ile tutaj mamy surowców. I to jest w ogóle bardzo ciekawy gracz. To jest król jednego z tych królestw i zobaczcie, ile ma żywności w porównaniu do innych surowców, tak? Ma 6,5 miliarda drzewa, 5,5 miliarda kamienia, 2,5 miliarda złota. Tego złota moim zdaniem ma mało. Ale zobaczmy, jak wyglądają też jego jednostki. On prawie w ogóle nie ma kawalerii, tak? Ma tutaj T4, ma też bardzo mało infantry. Moim zdaniem to jest gracz, który wychodzi w pole tylko i wyłącznie łucznikami, tak? Czyli tylko i wyłącznie te armie, które wysyła, to są łucznicy, ponieważ łucznicy do leczenia nie potrzebują żywności, więc on jej w ogóle nie zbiera, tak? Jest to dla niego taki surowiec, który może sobie odpuścić. No i na tej zasadzie zobaczcie, ile ma tych pozostałych surowców, tak? Bo nie zbiera tych innych. Czy to jest dobre wyjście? Ciężko mi powiedzieć, natomiast zawsze jakieś i myślę, że tu będzie naprawdę taki ciekawy, ciekawy gracz i ciekawe w ogóle podejście do gry. Moim zdaniem ta ilość drzewa i kamienia jest niesamowicie niewspółmierna do tego, ile ma złota. W sensie, jeśli będzie używał jednostek Tier 5, to to złoto mu się dużo szybciej wykończy niż pozostałe surowce, no ale może gdzieś tam ma jeszcze na farmach odłożone i tak dalej.
Także tutaj nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno jest to ciekawa sytuacja tutaj u niego. Ok, kolejny gracz, dużo bardziej zbalansowane surowce, ma ich dużo, tak, także na pewno jest gotowy. Ma tutaj też meta dowódców, <laughs> ale co ciekawe, ma też bardzo śmieszne jednostki, tak, Tier 3, Tier 2. Myślę, że może na jakichś eventach je sobie wytrenował i dlatego mu zostały, ale widać, że jest to gracz, który będzie grał piechotą, tak? Zobaczcie sobie na ilość infantry, też na dowódców, także tutaj to też widać gołym okiem, kim i jak będzie grał. Ok, kolejny gracz, tutaj też widzimy, że jest jako taki garnizon i tutaj zobaczcie też zero żywności. Ma dużo innych surowców, tak całkiem nieźle, ale żywności w ogóle. Jeśli chodzi o jednostki, to też ogromna przewaga łuczników. Także zobaczcie, niektórzy grają, że bardzo, bardzo jest ta różnica. U mnie też jest duża różnica, ale nie aż taka i nie tak, żebym w ogóle żywności nie zbierał, tak? Z tym, że ja rzeczywiście tą żywność później często wymieniam na kamienie, których potrzebuję więcej. Tutaj mamy gracza kawalerii, już widzimy, że jest meta garnizon z kawalerii, jest Janek, jest Jadwiga. Surowce też całkiem w porządku, także no i jak widzimy duża przewaga kawalerii, może po jednym marszu, ale wydaje mi się, że łucznikami nie gra w ogóle, bo żeby grać łucznikami, no to musiałby ich mieć troszeczkę jednak więcej, żeby mieć ten pełny marsz. Także zobaczymy, jak tutaj będzie grał. Tutaj widzimy, zobaczcie, 6,5 miliarda złota. Także ten gracz jest na pewno mocno przygotowany. Jeśli chodzi o surowce, widzimy też tu Flavius YSS, także ma dobry garnizon. Wszystko tutaj, że tak powiem, pasuje i to na pewno będzie gracz bardzo dobry. Ok, przechodzimy do następnego. Tutaj mamy dużo jednostek, ale bardzo, bardzo mało złota. Jeśli ten gracz nie ma więcej złota, a zobaczcie teraz, możemy sobie znowu pewne rzeczy się o tym graczu dowiedzieć. Ma 4 miliony jednostek Tier 4 Infantry i ma bardzo mało złota. Co to o nim mówi? I ma bardzo dużo żywności i drewna. Co to o nim mówi? To o nim mówi tyle, że to jest gracz, który w polu gra jednostkami Tier 4. Nie potrzebuje wtedy tyle złota, a potrzebuje głównie żywność i drewno. Także to jest na pewno gracz, wydaje mi się, w większości infantry i on będzie walczył jednostkami Tier 4. Także tutaj już mógłbym sobie zapisać, no ale wiecie, tutaj chińskie znaczki, chińskie znaczki, więc nie zapamiętam tego gracza, chyba że po ikonce to będę wiedział, że jak się pojawia, to mogę go spokojnie atakować, no bo wiecie, Tier 4 to jednak nie ta liga trochę z tym, co my gramy, także mogę spokojnie z nim próbować. Tutaj mamy kolejnego gracza, który ma bardzo dużo surowców, Jest tutaj też Scipio, więc nie ma jakiegoś super garnizonu, tak? Ale też widzimy dużą przewagę Tier 4 nad Tier 5. No i tutaj na pewno nie jest to gracz, który gra łucznikami, ale jeśli chodzi o te jednostki, to tutaj też nie powiedziałbym, że to jest jakaś ogromna różnica. Tutaj mamy kolejny garnizon, Zenobia YSS, tak? No i <laughs> zobaczcie, ile kamienia, tak? 12,5 miliarda. Nie wiem, skąd oni to nabrali. Nie wiem, jak wyglądały ich poprzednie KvK, ale jeśli chodzi o surowce, 12,5 miliona kamienia, no hu. To jest też chyba król, więc może on prowadzi bank i dlatego tego kamienia ma tak dużo. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ok, tutaj mamy kolejnego gracza, który ma bardzo mało surowców, chociaż ma dobre jednostki, ma tego Attila Takeda, no nic nadzwyczajnego. I teraz ciekawe, czy ma po prostu surowce popakowane w plecaku, czy nie ma surowców, no i co, jak będzie walczył? Na pewno jest to za mało, jeśli by to był jakiś gracz aktywny do walki. Tak, to nawet jakby zbierał sobie surowce, wiecie, tak w miarę codziennie, to miałby ich więcej, więc tutaj wydaje mi się, że coś jest z tym graczem nie tak. Może się loguje raz na tydzień. No i kolejnego mamy takiego gracza, który ma jednostki, ma dowódców, ale tych surowców nie ma. No i gdzie one się podziały, tak? Co się stało w tym królestwie dla niektórych graczy, jeśli chodzi o surowce? Ciężko powiedzieć. Zobaczymy, czy pojawią się ci panowie w trakcie wojny. O, tutaj już jest ktoś o wiele lepiej przygotowany. Widzimy, że jest Scipio. Widzimy, że jest tutaj przewaga duża kawalerii. No ale generalnie gracz jest dobrze przygotowany, nie ma tutaj za dużo do opowiadania. Tutaj podobnie, jeśli chodzi o inne surowce, bardzo mocno, ale jeśli chodzi o złoto, no to nie jest to ilość złota, która pozwala na jakąś dużą walkę, tak? 800 milionów to na KvK naprawdę nie jest dużo, więc te surowce inne się na nic nie zdadzą, jeżeli komuś zabraknie złota, tak? Dlatego złoto jest takie ważne i dlatego złoto tak bardzo zbieramy. Tutaj mamy kolejnego gracza i to z tego samego królestwa, który ma stosunkowo mało surowców, tak? Jak na ilość jednostek. No i tutaj też ilość złota naprawdę nie powala. Jestem ciekawy, na ile oni będą w stanie te KvK wytrzymać. Ja rozumiem, że można mieć dużo surowców w plecaku, ale też jest to jednak jakaś ograniczona ilość, a gracze, którzy mają po na przykład miliard surowców, złota w plecaku to jest zdecydowana jakaś rzadkość. Okej, tutaj <laughs> swojego <laughs> zeskanowałem, nie wiem, jak to się stało. Okej, dobra, tutaj chyba się już, tak, tutaj się już skończyło moje skanowanie w ulubionych, bo jeszcze miałem ich trochę tutaj, także zobaczcie, mam całe mnóstwo graczy, których skanowałem. Niektórzy oczywiście widzieli, że będę ich skanował, więc uchronili się przed tym. No trudno, zobaczymy ich sobie innym razem, także nie będę o wszystkich opowiadał. Po co ja to w ogóle robię? Myślę, że warto przeciwnika znać, tak? To, czego ja się dowiedziałem o tych królestwach, z którymi będziemy grali dzięki temu, co zrobiłem. A też jestem gdzieś tam oficerem, więc, że tak powiem, warto o tym wiedzieć. Wiem na pewno, że to królestwo 63 i 69 jest dobrze przygotowane. Oni mają graczy, którzy mają naprawdę dużą ilość surowców i mają tych graczy ciekawie przygotowanych. No i to będą na pewno trudni przeciwnicy. Natomiast to królestwo 05 wygląda dziwacznie. Jest tu bardzo dużo graczy, którzy mają bardzo mało surowców. Nie wiem, na ile oni są aktywni, a na ile może migrowali tutaj do tego królestwa, a teraz już nie bardzo jakby chcą grać. No ale są w tym Lost Kingdom, teleportowali się, więc nie są to nieaktywne miasta. Jeśli chodzi o to najmłodsze królestwo, oni też tutaj mają dobrych graczy, przygotowanych pod względem surowców, natomiast tutaj wiadomo, że to jest młodsze królestwo, chociaż oni też mają tutaj naprawdę sporo graczy, którzy mogą zrobić różnicę. Także jestem ciekawy. Mam nadzieję, że ten odcinek poniekąd był dla Was interesujący. Wydaje mi się, że coś takiego jest rzadkością. Ja to zawsze, tak jak mówię, robię przed każdym KvK. Lubię sobie sprawdzić, z kim będę grał, czego mniej więcej mogę się spodziewać. Tutaj spodziewam się dobrej walki. Jak widzicie, ja też te surowce mam. Za niedługo będę zbierał właśnie wszystkie surowce ze swoich farm, żeby zobaczyć, ile mam w sumie. Będę kończył swoją technologię. No jak już to wszystko zrobię, to nagram dla Was odcinek z tego, jak ja jestem przygotowany na KvK. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.